Buzi dajesz? Daj. Masz, daj buzi. Daj, Karina, buzi. Tak, buzi. Tylko brudny ma pyszek. <laughs> Hej, witajcie na moim kanale. Czemu jak ja macham, to co chwilę poczekaj. <laughs> Za każdym razem mi ręce myślę, że coś mam, patrz. Hej, witajcie na moim kanale, ja jestem Madzia, to jest Karino i w jednym z ostatnich odcinków wspomniałam Wam, że jeden z moich koni prawie się udusił. No i tutaj przedstawiam Wam tego to konika. To była niestety ofiara. I chciałam Wam tutaj przedstawić, co się tak naprawdę wydarzyło, dlaczego się wydarzyło i jak żeśmy temu wszystkiemu zapobiegli, temu całemu nieszczęściu i jakie wnioski wyciągnęłam <laughs> teraz i na co uważam. Ogólnie Karino to jest mój ulubiony kucyk. Tak się po prostu stało, ponieważ mam sentyment do karych koni i w momencie, ostatnio Wam to pisałam też na Instagramie, w momencie, kiedy pojechaliśmy kupować tak naprawdę Kokolino, to tam stał Karino, bo to jest jego brat i on był na takim łańcuchu sobie przywiązany. Była naprawdę taka mocna zima, pełno śniegu, wszędzie było biało i Karino nagle zaczął po prostu galopować po tym śniegu i był taki kary, taki puszysty. Teraz on jest mokry, więc no nie wygląda aż tak <laughs> korzystnie, ale no po prostu skradł moje serce i co prawda nie chcieliśmy drugiego kucyka, a przyjechaliśmy z nim. Nie mam nic, znaczy ja coś mam w kieszeni, to zaraz wam pokażę. Ja go będę czyścić w trakcie, żeby ten odcinek nie był taki nudny, że ja stoję i gadam, bo siedzę gdzieś w domu i gadam, tylko żeby coś się tutaj działo. Podobnie jak opowiadałam story time o Sonice, czego tak naprawdę żałuję. Więc tylko tak go wyczyszczę, że jest mokry. I tak, w poprzednim odcinku, nie wiem dokładnie którym, już Wam tutaj wspomniałam, co tak naprawdę się wydarzyło. I tutaj mamy winowajcę. To jest jabłko. Jak widzicie, ono nie jest duże. To jest takie malutkie, zwykłe jabłko. Powiedzmy, że podobne do papierówki, tylko to jest takie, jak wygląda jak zwykłe jabłko, tylko <laughs> mini wersja. I właśnie to była cała przyczyna tego, co się wydarzyło. Chcesz? Mogę Ci dać, ale musisz ugryźć, wiesz? Teraz już pokazałam Wam. Ja staram się, żeby on na pewno nie połknął całego. Ugryźć, tak. Teraz sobie przegryzł na połowę, <laughs> więc jest ok. I właśnie takie małe jabłko prawie zabrało nam Karino. To była naprawdę stresująca sytuacja. Masz już zjedz do końca. Ugryź. Dobra. Podzielię sobie ładnie na części. Zaraz Ci dam. Położyłam tam, wiesz? Ja go tutaj trochę przeczyszczę. Myślę, że go zaraz weźmiemy sobie na lonżę.
Ogólnie to się w ogóle wydarzyło w 2015 roku, najprawdopodobniej chyba na wakacje. Pamiętam, że wtedy było ciepło, bo chodziłam więc na krótkie rękawy, w krótkich spodenkach, jeszcze w starej stajni, czyli nie tutaj. My mieliśmy wcześniej stajnię praktycznie koło domu, na dzierżawionym terenie. Miałam do tej stajni może z 200 metrów. Musiałam przejść przez jedną ulicę i była zaraz stajnia. I nie wiem kto, nie pamiętam, bo wiecie, to się wszystko działo szybko. Było takie przyzwyczajenie, że jak były sobie konie w stadzie, mieliśmy wtedy chyba z 8 koni, też nie wszystkie były nasze, bo tam stajnia była jakby taką na spółkę z znajomymi, ale to nieistotne. Po prostu był taki nawyk, że się całemu stadu, wiecie, rzucało jabłka, żeby mogły sobie te jabłka przekąsić, dostawały na tyle sporo, że dla każdego by starczyło. No ale niestety wydarzyła się taka sytuacja, że Karino do jednego jabłka podbiegł, wziął to jabłko, złapał to jabłko i drugi koń, <laughs> też nie pamiętam, który koń, nie pamiętam, czy to nie był rudy, taki inny, ale nie jestem pewna, nie będę tutaj kłamać, po prostu go chciał pogonić. I on w obawie przed tym, że ten koń zabierze mu to jabłko, pobiegł z nim, nie przegryzając go i jednocześnie chyba się wystraszył, nie wiem, i mu to po prostu całe jabłko wpadło. My nie wiedzieliśmy tego, że mu to jabłko wpadło, ponieważ no, nikt tego za bardzo nie widział. Konie sobie tam dalej, wiecie, jadły, wiecie, jak to konie w stadzie się kopią, biją, wariują. Dlatego nie praktykuję już czegoś takiego jak rzucanie koniom na przykład marchewek, jeśli, albo czy tam jabłka. Jeśli jest na przykład jest duża, spora ilość koni, wiem, że jeden bije drugiego, staram się, jak im rzucam, to tak, że wiem, że się nic nie wydarzy, że są wystarczająco daleko od siebie, że zanim drugi koń do niego podbiegnie, to ten już zdąży zjeść swoje na spokojnie. Więc teraz bardzo na to zwracam uwagę, żeby tak koniom po prostu tego żarcia nie rzucać. No i nikt nie zauważył, że Karino tak naprawdę wpadło to jabłko. I nagle zdarzyło się coś takiego, że on zaczął się bardzo snuć na nogach. Dosłownie latał tak lewo, prawo, taki był, tak jak zachował się, jakby był pijany. I my nie za bardzo wiedzieliśmy, o co chodzi. I on tak się ocierał o inne konie, dosłownie tak podchodził i o wszystkie konie w stadzie tak się opierał. I nagle zdaliśmy sobie sprawę, że on się chyba dusi. Po prostu tutaj próbował coś, wiecie, otwierał pysk, a konie nie mogą wymiotować, ponieważ przełyk działa im w jedną stronę. W momencie, kiedy koń chce zwymiotować albo zwymiotuje, to musi po prostu tutaj wszystko w środku rozsadzić, bo nie ma takiej opcji, koń nie ma jakby możliwości, żeby jedzenie zostało zwrócone. Tak jest przez to, że konie w naturze nigdy nie musiało wymiotować, bo koń dokładnie wie, co może zjeść, czego nie może zjeść i potrafi sobie to rozdzielić. To ludzie tak naprawdę dają zwierzętom to, co im się myślą, że mogą i dlatego później konie umierają, no bo nie mogą tego zwrócić, jak na przykład pies, kiedy zje coś złego, bo w naturze koń sam wie, co może zjeść, a z ręki może przyjąć wszystko. No i on nie mógł tego zwrócić, bo nie ma takiej opcji i zaczął się tak strasznie snuć, bo zaczął się dusić. My już ogarnęliśmy, co się stało, więc u mnie na osiedlu był sąsiad, który kiedyś był weterynarzem. Co prawda od psów, ale każdy weterynarz jakby musi przejść szkolenie Każdego zwierzęcia, nie? Każdego zwierzęcia musi przejść szkolenie, więc myślę sobie, że nam... Co? Co to jest? No, okej. Musi przejść szkolenie przez tak naprawdę każde zwierzę, czyli tak naprawdę no, studia są ogólne, więc liczyłam na jakąkolwiek pomoc. No i pobiegłam po tego weterynarza, no ale nie pamiętam, chyba go nie było, albo powiedział, że zaraz przybiegnie, bo był tam chyba nieubrany. Już dokładnie nie pamiętam. Chyba nie było, bo ogólnie poradziliśmy sobie sami, ale już właśnie nie pamiętam, dlaczego nie mógł do nas dotrzeć. No to było w 2015, no to już prawie 10 lat temu będzie zaraz. Więc troszeczkę, no też wiecie, to wszystko było w emocjach. I ja wpadłam na pomysł, no bo nie było co zrobić. Mój tato próbował go tutaj klepać, żeby mu to wszystko, nie wiem, wyleciało, żeby jakoś mu to wpadło z powrotem, żeby on po prostu się tym nie dusił. A ja w tym czasie pobiegłam do domu, ponieważ w domu miałam książkę. Książka Choroba koni. I ona nieraz ratowała życie moim koniom. Jak coś tam się wydarzyło, no to tam było dokładnie napisane, jaka choroba, na co, coś tam. I pomyślałam, że może tam będzie coś napisane, jak zrobić. Nawet nie pomyślałam, żeby wziąć telefon, wpisać w internet. Po prostu w głowie miałam tylko tą książkę, pobiegłam do domu, wzięłam tą książkę i rzeczywiście było tam wspomniane, co zrobić w momencie, kiedy koń się dusi. Było tam wspomniane, żeby właśnie albo klepać właśnie w klatkę piersiową, albo tutaj od spodu uciskać. I plus był taki, że Karino jest mały. I uratował go tak naprawdę mój tato, ponieważ mój tato jest wielki chłop <laughs> i był w stanie to zrobić, bo ja na przykład nie jestem w stanie go objąć. O, patrzcie, nawet nie sięgnę. A mój tato był w stanie dosłownie objąć go całego pod brzuchem i go dosłownie nawet nie uciskał, on go podnosił. On waży z 250 kilo, jest naprawdę spory i mój tato go po prostu podnosi z całej siły. Tak go wyciskał, że część jabłka po prostu, która mu utknęła, wpadła mu z powrotem do żołądeczka, a część wyleciała nosem. Po prostu jakieś tam soki puściły i wyleciało mu trochę to nosem. Jezus, to był naprawdę stres wtedy, jak on go tak... Ja sobie nie wyobrażam, jak on w adrenalinie podnosi 250 kilo. Wiecie, i raz, i dwa. I to nie było, że zrobił tak mój tato raz, dwa i po sprawie, tylko to była naprawdę ciężka walka. Klepanie tutaj, żeby mu pomóc. Karina jest ogólnie mega strachliwy, no teraz na przykład się mi nie boi, ale on sobie totalnie pozwalał pomóc. Był takim koniem, że on sam przyszedł i prosił o pomoc, bo on prosił o pomoc konia, ale koń nie miał mu co zrobić. Zaczął do nas podchodzić i on był taki, no cudowny. No tak, Boże, tak żeśmy to przeżyli wtedy. I dlatego wam teraz mówię, nie dawajcie koniom takich małych jabłek. Ja wam nawet wspomniałam na właśnie ostatnim filmie, żeby chociaż je przekroić. Z tego względu, że jak ono jest małe i ma tą śliską powłokę, to łatwo może wpaść. I jednak też trudniej jest przepchnąć taki cały kawał jabłka przez przełyk. Łatwiej przejdzie jak już mały, nawet jak stanie. Wezmę sobie jeszcze Karino na lążę. Masz to jabłko, już dojedz. Nie będzie nam potrzebne, tylko ugryź. Teraz jak daję koniom jabłko, to staram się za każdym razem sprawdzić, czy rzeczywiście je przegryzły.
Trochę mu się źle odwróciło, ale czy rzeczywiście je przegryzły, czy coś, bo kiedyś też się zdarzyło, że Soni wpadło coś, ale mama mówiła, że chyba pasza jej wpadła, po prostu zajadła zbyt łapczywie i wpadła i też zaczęła tak jakby próbowała to wykrztusić, a nie mogła, no to moja mama już wiedziała, wiecie, z doświadczenia się człowiek uczy, wiedziała, więc zaczęła Sonikę, no Soniki nie podniesie, <laughs> Sonika jest już duża, więc po prostu z całej siły klepała ją w klatkę piersiową, żeby jej to wpadło z powrotem. Już do mnie, ja byłam wtedy jeszcze do szkoły chodziłam i ona już do mnie telefon, wiecie, wykonywała, że Sonika się dusi i ja już z lekcji szybko uciekłam, już miałam dojechać, to było chyba tutaj na stajni. Tam już mi się miesza. Nie wiem, dokładnie, nieważne, po prostu leciałam już do Soniki i już, wiecie, z doświadczeniem w życiu nie miałam sytuacji, w której koń mi się dusił. Może wy też nie mieliście, więc będziecie wiedzieli, co zrobić. Ja jeszcze jak tą książkę znajdę, bo powinnam ją mieć w domu, to postaram się wrzucić zdjęcie, może już wleciało przed tym, zanim to powiedziałam, żeby pokazać wam, co tam było napisane. Weźmiemy go sobie na koło. Furtkę byś zamknął, bo on mnie jak pociągnie, to wyleci ze mną. Miałam w planach go ogólnie bardziej wyczyścić, ale jest po prostu mokry i to nie ma sensu, więc go tylko tak po prostu poprzeczesałam. Weźmiemy go troszeczkę na lonżę. Pokażę wam też, jak on się fajnie rusza, ale on jest taki, że może mnie wyciągnąć, dlatego na ostatnich skokach, jeśli mnie pociągnie, to zobaczycie, dlaczego był na ostatnich skokach na ogłowiu. Zobaczymy. Ale jeszcze chciałam wam wspomnieć bardzo ważną rzecz, która się wydarzyła właśnie po tej całej sytuacji. No, aho, ho, ho. No właśnie o tym mówiłam. Nie, Garrido! Dlatego był na ogłowiu. O tym mówiłam. On taki jest. On jak czuje, że jest na kantarze, to zrobi co chce. Nie chciałam mi się zakładać ogłowia. Z tego względu, że mam mokry łeb, nie chciałam, żeby go tam gdzieś obcierał. No chłopie, cała lonża, wziąłem specjalnie czystą lonżę. <laughs> Tak, dlatego był na ogłowiu, bo by z potęgi skoku, z wolnych skoków by totalnie nic nie wyszło. Bo by robił tak. A jak ma ogłowie, to od razu wie, że nie może i od razu jest grzeczny. A na kantarze to hajla bajla. Chodź, masz. Masz. Puszczę cię. Dziękuję, że podbiegłeś do mnie. To jest też patent, jak nie możecie złapać konia, kucnijcie. To naprawdę działa. Nie wiem, jak do tego wniosku doszłam, po prostu tak mi jakoś przyszło i ja już to stosuję od lat i zawsze działa. I nawet jak Michał nie może złapać konia, to zawsze mówię kucnij, podejdzie. To serio działa. W niektórych filmach tak potrafili siedzieć po godzinami i czekać, aż koń do nich podejdzie. Nie pamiętam, jaki to był film. Hidalgo? Nie, chyba. Nie pamiętam, jest taki film, że gościu tak siedzi i parę... O, Zaklinacz koni, Zaklinacz koni. Tam gościu potrafił cały dzień siedzieć, żeby koń do niego podszedł i w końcu podszedł. Więc chyba na podstawie tego filmu się nauczyłam. Nie, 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 nie. I rzeczywiście to...
Taki szczęśliwy kucyk, tak? Przerwałeś mi historię. No ale zobaczycie, jaki jest Karino. Ale się będzie tarzał. O, jest jaką głowę. Widziałeś, jaką specjalnie głowę złożył? Żeby tak wytrzeć? Jezu, a ja go czyściłam. I jeszcze wstanie i zacznie pewnie biec, brykając. Nie? No, prawie. Odechciało mu się. <laughs> Nieźle. Chodź do nas, chodź. Chodź. Chodź, podejdź. Widzicie, mówiłam, że działa. Chodź. Mam coś. No i coś ty zrobił. Popatrz, jak ty wyglądasz. Jak ty wyglądasz, chłopie. <laughs> Tragedia. No i tak, jeszcze dokończając historię, Karino troszeczkę zmienił jej tok, ale to nic, zobaczyliście też, jak się zachowuje. To on nas totalnie zaskoczył, ponieważ w momencie, kiedy tak naprawdę już uratowaliśmy jego życie i już mógł oddychać i było wszystko z nim w porządku, to on się wystraszył i od nas odbiegł. Po prostu pobiegł sobie do koni, chwilę tam sobie z nimi postał, poprzebywał, przemyślał, pewnie był w szoku, był przerażony, no nie dziwię się mu, no tak naprawdę on walczył z każdym oddechem i wiedział już, że się z nim tutaj coś źle dzieje. Co, ty chcesz uciec? Tędy nie, chodź. <laughs> Nie chcę z nami tutaj stać. I też o tym wspominałam w jednym odcinku, że kucyki same na placu nie chcą być, dlatego nie mogę robić pojedynczych wolnych skoków, bo one chcą do reszty. Jakby tu drugi stał, to on by chciał stać, ale że jest sam, to nie chce. Bo oni po prostu działają w parze albo wcale, nie? Tak. Kucyki muszą być co najmniej dwa, bo to jest po prostu gang, to jest ekipa. No chodź. Teraz cię wpuszczę, no nie przesadzaj. Ja nie mogę dokończyć historii <laughs> przez ciebie. Okej, na czym skończyłam? On odszedł sobie od koni. To się skupić wszystkiego. Chodź, podejdź jeszcze raz. Ja cię muszę trzymać. Nie puszczę cię, będziesz tym złapanym koniem. Tak? Już? Dobrze? Jak będę trzymać, to może mi się nie wyrwie. <clears throat> Odszedł sobie od tych koni, chwilkę sobie przemyślał i mój tata cały czas, wiecie, go obserwował po tej sytuacji, stał sobie przy płocie, patrzyliśmy na niego, czy wszystko rzeczywiście jest w porządku i tak dalej. I on podszedł z końca placu do mojego taty i sam z siebie oparł mu głowę na kolana. I on tak stał przez parę minut. Mój tata był w szoku. Nawet nie pamiętam, czy się nie wzruszył z tego momentu, przez ten moment. Nawet później już mówił, że w ogóle Karino uwielbia, że będzie to najlepszy kucyk. Jak nawet się śmialiśmy, że Karino sprzedamy, tata to powiedział, że nie ma takiej opcji, bo on mu uratował życie. I Jest taki już, wiecie, jeszcze większy sentyment. Takie sytuacje są przerażające, ale z drugiej strony też wzmacniają więź, bo Karino jeszcze bardziej jakby pokazał, że nam ufa. Był nam zdecydowanie za to wdzięczny. On się boi większości mężczyzn. Nie wiem, skąd on tak ma. On już tak ma, odkąd do nas przyjechał, od poprzedniego właściciela. Nie sądzę, żeby był bity czy cokolwiek, ponieważ Kokolino również jest od tych samych właścicieli. Kokolino nie ma z tym totalnie praktycznie jakiegoś większego problemu. Ma troszeczkę większy dystans, ale bardzo często zdarza się, że zwierzęta mają po prostu większy dystans do mężczyzn, no bo jednak są więksi, wiecie, szersi, no i jednak zwierzęta wyczuwają, że ktoś jest większy, więc ta dominacja troszeczkę jest inna. Inaczej to wygląda niż nawet one się rzucają do dużych koni. Do ludzi jakoś zwierzęta mają większy respekt. I na przykład bały się trochę mojego taty, nie pozwoliły za bardzo podchodzić, a po tej akcji, wiecie, tato to jest super przyjaciel, najlepszy człowiek, nie? Jak się go zapałam, to stoi. <laughs> Po prostu on musi tak stać. Ja w ogóle uwielbiam go, ponieważ on się świetnie rusza. Kto oglądał Potęgę Skoku, widział, jak on sobie fajnie na tych pierwszych przeszkodach, bo później już mu się nie chciało. Ale ja wiem, dlaczego mu się nie chciało, bo on naprawdę mocno przytył. Zobaczcie, jak on jest gruby. Janek też jest szczuplejszy, więc nie dziwię się, że Janek też wygrał, bo Janek miał mniejszą masę do przerzucenia, a on jest dużo większy, grubszy. Zawsze taki był. Janek troszeczkę jest innej budowy, troszeczkę innym Shetlandem. One z Kokolina są takie okrąglutkie, grubiutkie, więc no miał troszeczkę więcej ciężaru. Ale przy tym wszystkim on ma taki fajny ruch, ma taki mocny galop, taki mega do przodu, nie jest taki kucykowy, dreptający w miejscu, tylko on te nogi potrafi tak mocno wyrzucać w przód. Nawet jak dojeżdżał do tych przeszkód, to on tak fajnie wyliczał te fule, tak konkretnie podkręcając każdy krok, nie tak jak Janek, pitu, pitu, pitu i jakoś to przeskoczy, tylko Karino tak naprawdę, on troszeczkę mi zawsze przypominał jakby ruch trochę fryza w wersji kucykowej, <laughs> wiadomo, ale jest piękny, nie? Piękny jesteś. Jesteś piękny. Jeszcze tu masz jakąś gumeczkę, bo ostatnio dzieci robiły warkoczyki. Czekaj, zdejmiemy. O, jest przepiękny, jest puchaty. No teraz nie zobaczycie tego, jaki jest bardzo ładny, bo jest brudny, mokry, ale zobaczcie tylko na jego oczka, jakie one są słodkie, jakie są mądre. No, z piasku. On jest taki mega ciekawski, nawet się patrzy tu na kamerę, tu coś. Tak? I już idziemy. Zakończymy sobie ten odcinek. Ja się bardzo cieszę, że Karinkowi nic się nie stało, ponieważ Karino jest moim... No ja wszystkie konie nasze kocham, ale Karino jest po prostu takim moim ulubionym kucykiem, bo tylko spójrzcie na niego. Nawet widzicie, jak on się zachowuje. Powścieka się, powścieka, ale ostatecznie wróci, tak? Przyszedł do mnie, stoi sobie ze mną i my już sobie kończymy. Idę go odstawić, bo on nie jest zbytnio zadowolony, że musi tutaj stać sam, bez kolegi.
No patrzcie, wyrwał sobie włosy.
Bez brata.
Bez brata. <laughs> Wyrwałam mu włosy. A przez te gumeczki, bo dziewczyny ostatnio nie ściągnęły. Ściągajcie gumeczki, jak robicie koniom fryzury, bo to się tak kończy. Na szczęście u kucyków tego nie widać, bo mają tyle grzywy, że jak trochę stracą, to nie będzie większej różnicy i też im bardzo szybko odrasta. Ja bym mu zrobiła irokeza i on za 4 miesiące znowu by miał taką długą grzywę, więc to nie ma większego problemu, ale jak konie mają problemy z przyrostem grzywy, to nie zostawiajcie. Dobra, idę go odstawiać, żeby był zadowolony. Mam nadzieję, że ta historia Wam się spodobała. Była przerażająca, ale może wyciągniecie z tego wnioski. Pamiętajcie, żeby przekrajać małe jabłka, nie rzucajcie koniom na padok, kiedy jest inny koń i może, nie wiem, ten drugi koń podbiec do waszego konia, koń wasz ze stresu połknie to jabłko. Taka sytuacja może się wydarzyć. Z małym kucykiem udało nam się troszeczkę lepiej, ponieważ, jak mówiłam, tato mógł go łatwo podnieść. Sama klatka piersiowa, walenie w klatkę piersiową zbytnio nic nie działało, więc to się udało, a jakby był duży koń, mogło być zdecydowanie trudniej, chociaż duży koń to trochę większy przełyk. No, więc też wtedy może ta sytuacja by aż takiego miejsca nie miała, ale na całe szczęście Karino jest tu z nami, jest już długo z nami, bo od 2015 roku, więc zaraz też będzie 10 lat jak jest z nami, więc niech żyje jak najdłużej, będzie z nami jak najdłużej i przynosi nam ciekawego kontentu teraz. Do zobaczenia i pa pa!